Cześć, dzień dobry, witajcie moi drodzy, kanał 365 dni o piłce, ja nazywam się Piotr Rzepecki, dziś czas pogadać o kolejnym klubie ekstraklasowym, a dzisiaj porozmawiamy sobie o chyba największej rewelacji tej rundy, a więc Motor Lublin, sensacyjny Beniaminek, a o zespole z Lublina porozmawiam z dziennikarzem Przeglądu Sportowego, razem z nami Grzegorz Rudynek. Cześć Grzegorz.
Cześć, dzień dobry.
Pierwszy raz na kanale, miejmy nadzieję, że nie ostatni. Pogadamy sobie o motorze, bo no, jest o czym mówić. Przede wszystkim sensacyjny Beniaminek, awans z drugiej ligi do pierwszej, później ekspresowy awans do elity. Jak ty w ogóle patrzysz na te ostatnie miesiące w wykonaniu motoru i jaką ocenę byś wystawił, powiedzmy w skali szkolnej, zespołowi trenera Mateusza Stolarskiego?
No to ja oczywiście uważam to bardzo, bardzo to i kwestia awansu, i kwestia takiej szybkiej adaptacji do ekstraklasy, powiew świeżości, w sensie atmosfera na stadionie, wyprzedany stadion, działalność właściciela wychodząca też poza ramy samego klubu, który stara się pewną narrację budować też w całej piłce. Także za to wszystko ja bym dał taki czwórkę z mocnym plusem. Oczywiście można by jej dać ocenę celującą, jeśli bralibyśmy tylko pod uwagę sam motor i potem porównywali go do innych beniaminków, no ale jednak jest w Ekstraklasie, teraz to jest punkt odniesienia, także ja myślę, że czwórka z mocnym plusem za cały rok i jest to ocena moim zdaniem bardzo, bardzo wysoka, biorąc też pod uwagę to, jak się motor oceniało i co się o klubie, o zespole, o potencjale jego mówiło zaraz po awansie, prawda? Kiedy to był typowany, że to może być efemeryda, zaraz do spadku, do degradacji, piłkarze z doświadczeniem jeszcze, którzy grali na drugim, trzecim poziomie rozgrywkowym, a tu jednak się okazało, szybko ten zespół się zaadoptował. Nie jest siłą wiodącą w Ekstraklasie, ale pokazał rzeczywiście, szczególnie w tej drugiej części rozgrywek, no, że ma potencjał, potrafi grać w piłkę, potrafi punktować, potrafi grać atrakcyjnie i nie będziemy tu mieli do czynienia z takim zespołem, który przeleci przez tą Ekstraklasę.
Tak, widzieliśmy wcześniej tabelę w siódma lokata, najwyższa pozycja, jeżeli chodzi o Beniaminków, Gieksa jest tuż za motorem, z kolei Lechia ma duży problem, natomiast przy tej ocenie rundy jeszcze chciałem Ciebie zapytać o Twoje przewidywania przed sezonem, bo jestem właśnie ciekaw, jak prognozowałeś motor, czy to będzie właśnie Beniaminek, który będzie miał potężne problemy, jako jednak ekipa, która przecież, no tak jak powiedziałeś, jest świeża, ta kadra być może nie jest najmocniejsza, część zawodników jeszcze pamięta czas nie tylko pierwszoligowe, ale i drugoligowe. Jak te Twoje przewidywania wyglądały i teraz po tych kilku miesiącach, żeby to sobie skonfrontować, czy sądziłeś, że motor będzie radził sobie tak dobrze, czy jednak no, wydawało się, że to będzie jednak dół tabeli?
Ja pamiętam, że gdy przygotowywaliśmy przed sezonem w przeglądzie sportowym Skarb Kibica, nasz tradycyjny, i opisywałem, przygotowywałem materiał dotyczące Motoru, zwróciłem uwagę, że to, co mi się spodobało, że został jakby klub zbudowany i zespół budowany zostało nie od strony tego, że teraz szukamy na szybko piłkarzy z doświadczeniem wysokich stoperów, obrońców dwumetrowych, silnych do walki, albo piłkarzy, którzy mają przynajmniej tam 150-200 meczów w Ekstraklasie rozegranych, ale zaczął zespół zbudowany od struktur, to znaczy najpierw jeszcze przyszedł jeszcze pod koniec sezonu pierwszoligowego został ogłoszony Grzegorz Koprukowiak, że przyjdzie z Pogoni Siedlce jako taki szef, wicedyrektor sportowy, szef akademii, trochę powiedzmy prawa ręka Jakubasa, później kwestia dyrektora sportowego Wlaźlika, inna historia, że on szybko odszedł, budowanie struktur tych zespołów młodzieżowych, dalsze inwestycje w akademię, transfery piłkarzy do pierwszego zespołu to była jakaś rzecz powiedzmy wtórna, też oczywiście się to działo, ale to było w drugiej kolejności. To zwróciłem uwagę, że to pokazuje, to co mi się spodobało właśnie, że nie jest to łatanie na szybko, budowanie zespołu, który ma na szybko wyliczymy sobie, że to nam da ekstra może 10-12 punktów, ale długofalowe i wiara w ten projekt, w to, co robi trener Stolarski. Też pamiętam tak przed sezonem w czerwiec, lipiec był jeszcze przed rozpoczęciem sezonu do klubu. Wtedy pierwszy raz się widziałem z trenerem Stolarskim, poznaliśmy się osobiście i na koniec już tak żartując, no to się może tam umówimy w trakcie rundy na jakąś dłuższą rozmowę, podsumowanie. Trener Stolarski mówi oczywiście i tak puszczając oko, tylko może przed październikiem, bo zobaczymy jak to do października, czy ja wytrzymam. Ha, tam oczywiście puszczając oko żartował, ale widać było, że to nie mają jakichś ambicji nie wiadomo jakich, że to raczej chcą budować krok po kroku, oswoić się z tą ekstraklasą, wejść w nią, zadomowić się i to nie, a też bez jakichś takich ruchów nerwowych, tylko bazując na tym, co mamy.
Pewnie, no tak jak powiedziałeś, no twarde stąpanie po ziemi, taka świadomość tego, gdzie się aktualnie jest, ale z drugiej strony ja takie mam wrażenie, że te komunikaty czasami wysyłane przez pana Jakubasa, no gdzieś mówią, że taki dalszy ten plan motoru, takie spojrzenie szersze jest jednak takie, żeby była to jednak potęga, fantastyczny stadion, baza kibiców też, powiedziałbym ośrodki treningowe i być może, kto wie, motor będzie takim drugim Rakowem, jeżeli chodzi o taką dalszą perspektywę i walkę o najwyższe cele. No wydaje mi się, że tutaj ma głowę na karku pan Jakubas, bardzo dobry też szkoleniowiec Stolarski, który no objął jednak zespół w trudnym momencie, wywalczył awans. No i ta kadra, która też się może podobać, plus zobaczymy, co się będzie działo, jeżeli chodzi o ten czas transferów, bo wkrótce już czas zakupów, no i prawdopodobnie dojdzie do kilku wzmocnień. Natomiast, żeby jeszcze, Grzegorz, zatrzymać się przy tej jesieni, chciałem Ciebie zapytać o takie dwa mecze motoru. Mecz najgorszy i mecz najlepszy, żeby tak kompleksowo, powiedziałbym, ocenić sobie tę rundę, to może zaczniemy od tych pozytywów. Jak myślisz o motorze i masz w głowie jakiś taki najlepszy mecz, to które spotkanie byś wskazał jako taki mecz modelowy Beniaminka?
To ja myślę tak, może dwa mecze takie mi się wydaje, one się skumulowały zaraz, zaraz obok siebie. Jeden mecz to był wygrany ze Śląskiem Wrocław. Śląsk oczywiście wtedy już był tym zespołem takim, no powiedzmy, ze swoimi problemami, z kłopotami olbrzymimi, ale przede wszystkim ten gol Bartosza strzelony już w doliczonym czasie z rzutu wolnego, to jest też taki, który daje takiego kopa mentalnego drużynie. Zaraz obok był mecz z Lechem Poznań wygrany, gdzie Lech, pamiętam, chyba był u siebie niepokonany, rzeczywiście był to, wydawał się taką maszyną, że biorąc pod uwagę, że Jagiellonia, Legia grają w pucharach, że ten Lech może odskoczyć, a tu przyjeżdża Motor i wygrywa. Także wydaje mi się, że to były te dwa mecze takie, które, no, bo jakby to może brzydkie słowo, game changerem dla Motoru w sensie mentalnym, dla perspektywy całej rundy.
I co łączy też oba spotkania, przepraszam, że ci wejdę w słowo, że tam Motor musiał odrabiać wynik, zarówno ze Śląskiem, jak i z Lechem Poznań.
Zupełnie wtedy... Tak, i to dodało na pewno skrzydeł jakiejś energii dodatkowej zespołowi. To był zupełnie inny zespół niż ja pamiętam z początku, chociażby pierwszy mecz sezonu z Rakowem Częstochowa, kiedy pamiętam tytuł dałem w przeglądzie sportowym, że bolesne zderzenie z ekstraklasową rzeczywistością. Wtedy Motor zaczął za Niemuszem, ale Raków pokazał, no, zupełnie różnica klas była. Wtedy ktoś mógłby po tym jednym meczu mówić, oho, że Motor wraca na swoje miejsce. Później pamiętam, niedaleko był to taki mecz w Katowicach z GKS-em, nieuznana bramka była, później się okazało, że niesłusznie, prawda, tego daje, ale też to było męczenie. Tam strasznie GKS Katowice miał dużo sytuacji strzeleckich, dużo było blokowanych tych akcji w polu karnym. Trener Stolarski, pamiętam, wtedy mi tłumaczył, że to przypadków w tym nie było, bo my strasznie duży nacisk kładziemy na bronienie własnego pola karnego, tych takich sytuacji stykowych. Ale jeśli porównamy takie, powiedzmy, nie wiem, tak, jak tak sobie porównuję te podejście takie mentalne, wejście w mecz, jak ten mecz się układa, jak jest zarządzanie meczem, czy drużyna potrafi reagować, jak to wyglądało w tych pierwszych meczach sezonu, a w tych dwóch, to były mecze, które mi się wydaje były takim, można powiedzieć, kamieniem milowym zespołu, co później zaowocowało tą serią taką wygranych spotkań, które wywindowały Motor w górę tabeli.
Tak, pamiętamy, rewelacyjna puenta. 5 ostatnich meczów rundy, 4 zwycięstwa i remis. Taki trochę remis pechowy z Rakowem, bo tam, no można powiedzieć, Raków w swoim stylu strzelił w końcówce, bez niespodzianki.
Tak, wymęczył. Jeszcze też chyba od meczu z Lechem Poznań rozpoczęła się seria, kiedy odblokował się Mraz i zaczął seryjnie strzelać gola. Wcześniej on potwierdzał wszystkie te negatywne cechy, o którym się mówiło o nim, kiedy był jeszcze w Zagłębiu Lubin, czyli dobry napastnik, tylko goli nie strzela albo ma pecha, bo trafia gdzieś po słupkach, poprzeczkach. A jednak wtedy się po tym meczu z Lechem się odblokował i pokazał, no, że no jest na polską ekstraklasę jest bardzo dobrym napastnikiem.
Zgadza się, ja w ogóle muszę powiedzieć, że nie spodziewałem się, że tak odpali, pamiętając go jeszcze z Zagłębia, natomiast no rzeczywiście w ogóle dyskusja o skutecznym motorze i motorze, który nam się podoba, no to też jakby dotyczy transferu, bo to jest bardzo dobra skuteczność. Jeszcze w tamtym sezonie, kiedy na przykład przychodzi Bartosz Wolski ze Stali Rzeszów, w tym sezonie, kiedy to jest transfer Sampera, no też wydawało się, że zawodnik z ciekawym CV, natomiast czy odpali, no bo wiem doskonale, że już nie tacy zawodnicy przychodzili i różnie to bywało, natomiast no wkomponował się doskonale i to jest w zasadzie najlepsza albo jedna z najlepszych szóstek obecnie w Ekstraklasie. Plus, tak jak powiedziałeś, Maras, no jeszcze pewnie kilku innych byśmy piłkarzy wskazali, ale zanim dojdziemy do personaliów, bo też mam takie kategorie, jeszcze jedno pytanie, Grzegorz, na temat tej rundy i mecz najgorszy. Które spotkanie wskazał jako takie no ewidentnie najsłabsze w wykonaniu Motoru?
Chyba z Cracovią, chyba szczególnie ta druga połowa meczu z Cracovią, kiedy się kompletnie wszystko im rozsypało. To też może nie jest rzecz w tym, żeby indywidualnie wskazywać winnego i jeszcze, jak powiedziałeś, jeszcze do ocen indywidualnych się przejdzie. To też się zbiegło z kontuzją Brkicza, wchodzi Kacper Rosa, to oczywiście trener bierze go w obronę, bo to tak jest no, kwestia zarządzania zespołem, no ale to ewidentnie, no to trzeba powiedzieć, bramkarz zawalił tam nie tylko w tym meczu gole, także a ten, wydaje mi się, że ta szczególnie druga połowa z Cracovią to było no, ten taki flop sezonu, kiedy no, zupełnie nie wychodziło, kiedy rzeczywiście te, no powiedzmy, drugoligowa przeszłość wielu piłkarzy jednak wyszła na wierzch.
Tak, taki na pewno mecz, powiedziałbym, wesoły, ale w tym złym słowa znaczeniu, podobnie jak zresztą spotkanie z Widzewem, takie powiedziałbym.
Inna sprawa, że w tym meczu w Krakowie wszystko wychodziło, szczególnie Olofssonowi, który co się rozpędził pod pole karne przeciwnika, to gola strzelał albo asystę miał.
Tak, zapakował hat-tricka wówczas Islandczyk, co było rzeczywiście czymś spektakularnym, natomiast jeżeli chodzi o motor, to zdarzały się takie mecze, gdzie faktycznie była taka duża, powiedziałbym, frywolność i swoboda, mecz z Widzewem, mecz z Cracovią, gdzie tych bramek no, motor stracił mnóstwo, natomiast później ta organizacja gry była już na zdecydowanie wyższym poziomie, co zaprocentowało dobrymi wynikami pod koniec rundy. I teraz chciałbym przejść do tych spraw personalnych, bo mamy takie dwie kategorie. Prosiłem cię też przed programem, żebyś się zastanowił, komu można ewentualnie takie statuetki wręczyć. Statuetka numer 1 to jest bohater rundy. Komu byś taką nagrodę przyznał i dlaczego? Jestem też ciekaw właśnie twojego spojrzenia, a później przejdziemy do tej no mniej chlubnej nagrody, jakim jest rozczarowanie rundy.
No to ja jednak wspomnianemu Mrazowi bym dał. To może też kwestia tego, że moje mi tu jakieś czesko-słowackie są klimaty bliskie. Samuela Mraza znałem jeszcze dobrze z czasu, kiedy on już no sprzed roku, kiedy był kompletnie na zakręcie, nie miał klubu. Tam mu kibicowałem, byłem z nim w kontakcie i cieszę się, że odpalił, że potrafił pokazać skuteczność i te jego gole rzeczywiście wywindowały, też tam pomogły tą serię złapać, serię zwycięstw. Na początku sezonu strasznie narzekano, że Motorowi brakuje tego napastnika i już był skreślany i jednak okazało się, że kwestia tej napastnika w Motorze, który w tej strukturze Motoru nie jest tym najwyżej grającym, ale często cofającym się, kiedy skrzydłowi wychodzą wyżej, jak to Stolarski tłumaczy, no to znakomicie się w tym odnalazł, znalazł na niego sztab sposób, także ja bym tutaj statuetkę dał powiedzmy największą jemu, a w drugiej kolejności temu myślę, że Samperowi, który rzeczywiście jako ta szóstka, rozgrywający, często cofający się, to widać szczególnie w sytuacjach, kiedy motor się broni, kiedy on schodzi jako piąty stoper wręcz do linii między obrońcami. Także ta druga, mniejsza statuetka jemu, a taka powiedzmy najmniejsza, którą już uważam, że no, kolosalne będzie miał motor pociechę z zawodnika, to jest Simon. Ja też pamiętam, że przygotowaliśmy skarb kibica, kadrę zespołu. Był problem ze znalezieniem, na szybko potrzebowali, on był do kadry dokoptowany i nie mieliśmy nawet, trudno było kilogramów, ile on waży, do rubryki centymetry wzrost, tak na szybko go zważyć i jak z osobami z klubu na szybko mówiłem, no ale to już nam się deadline zbliża, potrzebujemy no to wpisać i tak zażartowano powiedziałem, zobaczysz, on trochę tych kilogramów na siłowni zbierze i będzie naprawdę kozakiem w Ekstraklasie. No widać, że rzeczywiście tam może jeszcze tej masy mu trochę potrzeba, ale też postęp, który zrobił w ciągu kilku miesięcy, to szacunek i czapki z głów.
No zdecydowanie myślę, że gdybyśmy tak tutaj wspólnie mieli ustalić, nie wiem, dziesiątkę najlepszych transferów, najciekawszych, no to znalazłby się Samper na pewno w tym gronie, bo to był ruch mistrzowski i wypaliło, natomiast z drugiej strony, jak już tak mówimy, kogo można pochwalić, no to trzeba też powiedzieć sobie szczerze, kogo można zganić, skrytykować, albo inaczej, od kogo oczekujemy więcej i kto z twoim zdaniem trochę zawiódł i ma potencjał, który nie był wykorzystany. W kim tutaj upatrujesz właśnie pewne rezerwy, jeżeli chodzi o Motor Lublin?
To można oczywiście mówić o... Najprostszej było przyłożyć by taki probierz przez to, że transfery, które były do klubu przeprowadzone latem i który piłkarz się nie przebił. Także tutaj się zgodzimy chyba, że wiadomo o pomocnika już nie chodzi, żeby wymieniać teraz, pastwić się na nim z nazwiska, ale myślę, że więcej się oczekiwano od Kaliskanera, który przychodził teoretycznie jako napastnik, w tej strukturze Motoru jest wycofany jako do pomocy. Myślę, że po nim się można było więcej nieco spodziewać. I mimo wszystko Brkić, który miał dobre mecze, ale też moim zdaniem też miał kilka takich interwencji niepewnych, kiedy ta piłka trochę go wypluwała mu się, przechodziła gdzieś pod pachą. No, Tu można też się zastanawiać, czy rzeczywiście aż takie pochwały, które zbierał w trakcie sezonu, były do końca zasłużone. Moim zdaniem to nie był najmocniejszy punkt, chociaż jak się okazało, kiedy go zabrakło, a wszedł Rosa do gry, no to tęskno było za Chorwatem.
No z pewnością ten początek Rosa miał trudny, ale później mam wrażenie, że jeden z bohaterów, ten mecz z Radomiakiem, tak mam w głowie, no to z pewnością tam to był prawdziwą skałą, takim murem, opoką i rzeczywiście wypadł rewelacyjnie. Mamy przeanalizowane właśnie najlepsze, najgorsze mecze, taką rundę w pigułce plus te kwestie indywidualne. I na koniec, Grzegorz, takie pytanie najtrudniejsze. Jak ty w ogóle prognozujesz tę rundę dla Motoru? Bo często jest tak, że Beniaminek na, powiedziałbym, takiej fali świeżości, jak Motor, jak Gieksa, radzi sobie nieźle, natomiast ta druga runda to jest być może taki moment weryfikacji. Mówi się, że liga trochę się tych zespołów uczy. Jak ty w ogóle właśnie prognozujesz tę drugą część sezonu dla Motoru? Ale i zapytam szerzej, w ogóle jeżeli chodzi o Mistrzostwo Polski, to twoim zdaniem jest takim najpoważniejszym kandydatem do tego, żeby sięgnąć po mistrzostwo? No i na dole tabeli kto będzie walczył o utrzymanie, twoim zdaniem?
Jeśli chodzi o motor, oczywiście no, trener Stolarski wyciągnął z zespołu, no maksa wyciągnął i nie tylko jeśli chodzi o umiejętność, widać po kilku piłkarzach, jak chociażby Simon, o którym mówiłem, no, że indywidualnie poszli w górę. Stolarski, który był kompletnie krytykowany i słusznie, bo zawalał mecze jak na prawej obronie na początku sezonu, później też się stał bardzo pewnym punktem drużyny. Mraz odblokowany. No ale ciekawe, czy jak dużo jeszcze można rzeczywiście indywidualnie z tych piłkarzy jeszcze powyciągać. No nie zapominając, że są piłkarze często byli z niższego poziomu rozgrywkowego. Także tutaj jakieś tam ruchy do zespołu moim zdaniem będą konieczne, aby utrzymać no, na tej fali wznoszącej drużynę. Jeśli chodzi tylko, mówię tylko o kwestiach samego pierwszego zespołu. Kwestia jest, jak tutaj to jest bezpieczne dla drużyny podejście właściciela Jakubasa, który, jak rozmawiałem z nim we wrześniu się widzieliśmy, to wtedy powiedział wprost, że ja nie muszę sprzedawać piłkarzy, ja mogę inwestować. Jeśli ktoś uzna mi, że jest ten piłkarz warty tylu i tylu pieniędzy, żeby na niego wyłożyć, to ja nie będę miał problemu z tym, żeby te pieniądze wyłożyć na piłkarza. Także tam ta kwestia, ta powiedzmy zaplecze finansowo-organizacyjne tutaj jest na pewno po stronie po stronie Motoru. Aczkolwiek trudno mi sobie wyobrazić też, no, żeby taka seria, jaka była od końca września do końca rundy, żeby to się mogło powtórzyć, ale to i tak pozwala spokojnie myśleć o miejscu w środku tabeli, co będzie sukcesem zespołu, biorąc pod uwagę też to, że jak oni rozgrywali baraże o wejście do ekstraklasy, to już zespoły ekstraklasowe były daleko na urlopach, już odpoczywały, oni mieli też ten krótszy okres przygotowawczy w stosunku do reszty, a jednak potrafili się przygotować, wejść w ekstraklasę. Teraz będą mieli pełne 2 tygodnie na obozie zagranicznym, także nie oczekuję, że nagle to pójdą jeszcze za ciosem, będą gdzieś się teraz plątać koło miejsca dającego w europejskich pucharach, ale uważam, że Motor spokojnie stać na to, aby koło 8. miejsca zakończyć rozgrywki i to będzie taki ten cel, o którym też Jakubas mówił, minimum zrealizowany i dobra pozycja odskoczni, aby w kolejnych sezonach już iść wyżej, może trochę tym śladem Rakowa Częstochowa. Tutaj nie zapominajmy też, że Jakubas się zna ze Świerczewskim, czerpie od niego, są w kontakcie, trochę jest inspiracją ku niego. I też Zbigniew Jakubas podzielał takie zdanie Michała Świerczewskiego, z którym pamiętam jeszcze zaraz po awansie do Ekstraklasy długo rozmawiałem i zadałem mu takie pytanie. On mówił, że wszystko w piłce można zaplanować w dłuższej perspektywie. Ja mówię, no ale panie Michale, no ale piłkarz z 5 metrów nie strzeli do pustej bramki i cały misterny plan szlag trafi. On mówi, ale to tylko w krótkim terminie, ja w długim terminie jestem w stanie zaplanować pewne ruchy, pewne sukcesy i to mi się sprawdza, widać, że się sprawdza i Jakubas z podobnego punktu widzenia wychodzi, że w krótkim terminie rzeczywiście, jeśli raz trafi w poprzeczkę, to wynik się nie zgodzi, ale w dłuższej perspektywie podejmowane działania przynoszą efekt i to mi się u Jakubasa podoba. Jeszcze tak a propos Jakubasa, bo też jak rozmawiałem z nim, straszne wrażenie na mnie zrobiło, że w trakcie rozmowy dzwonił do niego elektryk, który stawiał na terenie akademii oświetlenie na drodze, której tam prowadził do boiska. I on z tym elektrykiem rzeczywiście 15-20 minut tłumaczył, jak podłączyć, gdzie podłączyć. Mówił, że sam jak potrzeba, to podjedzie, kupi odpowiednie przewody do podłączenia. I ja tak się pytam, panie Zbigniewie, ale przecież pan mógłby sobie kogoś wynająć do tego, żeby ktoś pan za pana takie drobnostki teoretycznie załatwiał. On mówi, nie, nie, ale ja tu może w innych moich biznesach bym to zlecił komuś, ale nie kiedy chodzi o akademię. Także to też pokazuje, no rzeczywiście on traktuje ten motor poważnie, trochę traktuje pewnie przypuszczam, trochę inaczej niż swoje inne biznesy. Także jest mu pewnie bliższy sercu niż powiedzmy czysto tylko rozumowi. A jeśli chodzi o ekstraklasę, no to Trudno naprawdę mi wskazać, bo to już to, co wszyscy wiemy, Ekstraklasa trochę wymyka się logice. Można planować, można mieć strategię, można budować zespół na różny sposób wiele miesięcy przez sezon, programami się różnymi wspomagać, a potem kilka miesięcy i się okazuje, że jest wszystko wywrócone do góry nogami. Patrz, Śląsk Wrocław, który się tak szybko stoczył. Nawet Jagiellonia Białystok, która 2 sezony temu broni się przed spadkiem, a w kolejnym sezonie już robi Mistrzostwo Polski i jest czołowym dalej zespołem. Także jakie przewidywania chcę wskazać tutaj, to trudno mi jednoznacznie wskazać, aczkolwiek oryginalny nie będę, jeśli powiem, no, że rzeczywiście ten mistrzostwo to się rozstrzygnie między tymi zespołami pierwszą czwórką, która teraz jest w tabeli, czyli Lech, Raków, Legia i Jagiellonia chyba w tej kolejności. A na pole position, no to wydaje mi się, że to kwestia chyba Lech, Raków, a Legia niech przede wszystkim się upora ze swoimi problemami, które ma wewnętrzne, bo to one będą determinowały kolejne sezony, a nie żeby ratować i na łapu capu robić ten sezon.
Jasne, no tak. No myślę, że tutaj w Lech czy Raków, no to są tacy faworyci z uwagi też na to, że grają tylko w lidze, no nie ma ani Pucharu Polski, ani też meczu w Europie. Ja mam też takie swoje życzenie, nie wiem, czy się zgodzisz, że niech Jaga z Legią skupią się na tych rozgrywkach Ligi Konferencji, być może niech trafią na siebie, wtedy będziemy mieć gwarancję jednego zespołu w ćwierćfinale, natomiast no wiele się oczywiście może jeszcze wydarzyć. Tyle, jeżeli chodzi o motor, kapitalna rozmowa, dużo też ciekawych kulisów, obrazków historii, jeżeli chodzi o funkcjonowanie zespołu i też takie podejście pana Jakubasa, tak jak przedstawiłeś, bo to rzeczywiście jest no, takie budujące. Myślę, że każdy klub, kibice każdego klubu chcieliby takiego właściciela, który właśnie troszczy się o klub jako dziecko, bo to rzeczywiście jest inspirujące i takie, powiedziałbym, no rzeczywiście pokazuje taką niesamowitą więź. Zresztą miałem okazję być na jednym meczu Motoru, będę też na kolejnych, ale no niesamowite emocje, naprawdę ten stadion żyje.
I to jeszcze przerwę przypomniał Zbigniew Jakubas, trochę takie podejście, trochę inna skala biznesu, ale taki czeski klub w Pradze jest Bohemians Praga.
Tak?
Tam właścicielem jest Dariusz Jakubowicz, taki Czech, ale urodzony w Polsce, w Wałbrzychu, który jako małe dziecko wyjechał do Czech. Też jest prywatnym właścicielem klubu, finansującym go, nie dostającym ani złotówki, powiedzmy, z tamtejszych spółek Skarbu Państwa czy z miasta. I też mu tak pytam się go, a po co to panu tutaj ten klub? I on tak oprócz kwestii, że tutaj się wychował w tej dzielnicy Praga 10, w pobliżu, sentymenty, i wyjął taki katalog firm, które swoje ma. On Pokazuję, tutaj jest fabryka farb, która należy do mnie, tutaj fabryka lakierów, tutaj rozlewnia, tutaj firma deweloperska i te firmy zarabiają, a tutaj jest Bohemian z Praga, te firmy wszystkie dookoła zarabiają na ten mój klub, także po to jest między innymi to i to trochę to uważam, chyba tak myślę, że to jest troszkę też tak to Zbigniew Jakubas traktuje motor.
Jasne, no, będziemy się przyglądać, jak motor wypadnie w tej drugiej części sezonu. Jednocześnie no, odliczamy te dni, tygodnie do startu rundy wiosennej. To jest zawsze dla obserwatorów, dla kibiców, dla dziennikarzy trudny okres. Trzeba trochę szyć, natomiast no, jeszcze mniej więcej miesiąc i wracamy, moi drodzy, do gry. Wielkie dzięki. Z nami był Grzegorz Rudynek, Przegląd Sportowy. Bardzo Ci dziękuję.
Proszę bardzo.
Zapraszamy, moi drodzy, do innych podcastów. Sprawdzajcie kanał, codziennie inny klub ekstraklasowy. Wkrótce już w zasadzie kończymy, dobijamy już do końca, natomiast no jeszcze kilka tych klubów pozostało. Wielkie dzięki, pozdrawiamy i do zobaczenia.